Witam na moim kanale i na nowym filmie. Film z serii Wędkarski Dziki Zachód. Z tą jednak zmianą, że jesteśmy na łowisku PZW. Są to tak zwane Stawy Koziorożca, dzielnica Warszawa-Włochy. My jesteśmy dzisiaj za okoniem, oczywiście spinning. Przejdziemy sobie dookoła obydwa stawy, porozmawiamy sobie o łowisku, no i coś może uda się złowić. Także zapraszam do oglądania. Przed Wami trzecia miejscówka, którą obławiam. Na poprzednich dwóch nic się nie działo. Tutaj póki co też nic się nie dzieje. Mam takie pytanie do moich widzów. Może ktoś z Was tutaj wędkuje i wie, na co tutaj warto się ustawić. No chętnie bym posłuchał, bo naprawdę mam tutaj blisko. Także no czekam na jakieś komentarze. No póki co niestety zauważyłem, że troszeczkę pogoda nam się psuje. Patrzyłem w internecie, nawet jakieś przelotne opady deszczu mają być. No i zachmurzenie praktycznie 100%. No można powiedzieć, taka pogoda szczupakowa. No ale my jesteśmy za okoniem i póki co nawet o niego jest trudno. No ale mamy trochę czasu. Walczymy i tak jak mówię, jestem na takim wędkarskim rekonesansie. No a wy razem ze mną. No niestety stało się to, czego się obawiałem. Zaczął deszcz padać, dodatkowo zerwał się dość mocny wiatr. Ja za chwilkę schowam się pod drzewo i jak to przejdzie, zacznę znowu wędkować. To nie jest jakiś silny deszcz, także mam nadzieję, że jest przelotny i zaraz wrócę do wędkowania. Zmieniłem delikatnie miejsce i ten brzeg, który teraz widzicie, to jest brzeg, od którego ja zacząłem wędkowanie. Zmieniłem miejsce na taką płytką zatoczkę i jestem pod drzewem. Także pomimo tego, że jeszcze deszcz lekko pada, ja już sobie spokojnie łowię. I tak powiem wam, że na pierwszy rzut oka na pewno jest tutaj duża presja wędkarska, bo naprawdę zejścia są co 10, co 15 metrów i widać, że są mocno wydeptane. Także no presja jest na pewno duża. Podejrzewam, że tych lokalnych wędkarzy. No ale jeszcze raz powiem, tak jak wcześniej powiedziałem, jeśli ktoś z was tutaj łowi, to ja chętnie bym posłuchał, na co można tutaj liczyć. Już tak na pierwszy rzut oka, jak jeszcze słońce było przez chwilę, tak się przebijało przez chmury, to zobaczyłem, że tutaj jest spora populacja wzdręgi, także można się pewnie fajnie z ultralightem pobawić. Oczywiście teraz macie widok na ten mniejszy staw. W całości go nie obłowimy, myślę, że tylko ten lewy brzeg sobie obskoczymy na szybko, po prostu czasu mam za mało. No i wrócimy na ten staw większy i tam zakończymy wędkowanie w tym miejscu, w którym zaczęliśmy. Jest szczupak. No jest mały szczupaczek. No teraz to z kijem go mamy.
Oczywiście podbierak z tyłu, jak zwykle. No ale już jest. Podbieramy dziada. Zaliczony. Kabłąk tradycyjnie, dajemy go tutaj. I zaraz wypuścimy, bo widzę, że jest płytko zapięty. Pięknie zapięty. Dobra, do wody idzie. Za samą końcówkę praktycznie był wpięty. Zobaczcie, no malutki szczupaczek, wiadomo, nie ma się tutaj czym nakręcać. No ale rybka idzie do wody. No tutaj troszeczkę tego syfu jest, nie będzie to jakieś takie, powiedzmy, piękne wypuszczanie go, ale spokojnie sobie poszedł. Bezproblemowo. No mały szczupak, ale cieszy. Pierwsza moja wizyta tutaj, zawsze coś. Tutaj mamy taką bardzo płytką zatoczkę. Ona się całkiem sympatycznie zapowiada. Zejdziemy na chwilę, porzucamy parę razy. Potem pójdziemy na jej skraj, o tutaj, gdzie wędką wskazuje. Bo mi się wydaje, że tam będzie głębsza woda, więc spróbujemy może z tego wypłycenia rzucać na głębszą wodę. No może tam jakiś okoń siedzi. No za chwilę się przekonamy. Jesteśmy praktycznie przy samym końcu tego mniejszego stawu. No i przed chwilką miałem na kiju małego okonia, naprawdę bardzo drobna ryba. Sekundę była na wędce i się spięła. No ale takich ryb nie ma co żałować. One mi sezonu nie zrobią. Natomiast co do tego miejsca, no tutaj już bardzo często czepiam za zielsko, także dno jest dość mocno obrośnięte. Zresztą sami widzicie, jak mi wędka się wygina. Także nie będę tutaj tracić czasu, żeby rzucać. Pójdziemy sobie, wrócimy sobie na ten większy staw, tylko po prostu z drugiej strony. Obejdziemy go sobie, będzie szybkie podsumowanie i wracamy do domu. Na sam koniec tego mniejszego stawu w ten sposób się prezentuje. Ja tylko jeszcze dodam do siebie, że nie wiem dlaczego w wykazie wód jako powierzchnia tutaj jest podany 1 hektar. Stawy na pewno są dużo, dużo większe. Moim zdaniem tu jest około 3 hektarów. No nie wiem, skąd ta liczba 1 hektara się wzięła. Nie wiem, czy to nie jest jakiś błąd PZW. No naprawdę nie wiem, o co chodzi. No ale to jest najmniej ważne. Tak jak mówię, za chwilę widzimy się ponownie na tym większym stawie. No bo tutaj ta roślinność przeszkadza w wędkowaniu. I to jest nasza pierwsza miejscówka po drugiej stronie tego większego stawu. No jak widzicie, dostęp banalnie prosty. Praktycznie stoimy na chodniku. Także pod tym względem na tym łowisku zero problemów.
Jedno z ostatnich miejsc dzisiaj rzucam pod tamte trzciny, które są na wyspie. Powolutku zwijam, trochę z opadu, trochę normalnego zwijania. No i usiłuję coś jeszcze dołowić, bo naprawdę dzisiaj słabiutko było. Jeden mały szczupak, jedno branie okonia, który mi zresztą spadł. No na zero nie jesteśmy, jakiś tam film się zgra, żebyście <laughs> mieli co oglądać. Mam nadzieję, że się spodoba. No ale tak jak mówię, to dzisiaj nie był mój dzień. I to już naprawdę ostatnia miejscówka. Na drugim brzegu widzicie miejsce, w którym zacząłem wędkować. Zaraz się zwijam i z tego miejsca się z wami pożegnam. Bo jak widzicie, tam jest po prostu jezdnia, jest hałas. Tutaj będzie mi wygodniej nagrać zakończenie. Naprawdę ostatnie rzuty i zaraz się zwijam. Ja już jestem po wędkowaniu, jak widzicie sprzęt zwinięty. No wyniki dzisiaj były słabe, co tu dużo mówić. Wpadł jeden szczupak, zresztą bardzo mały. Jeden okoń mi spadł. Także bez rewelacji. No same łowisko mam nadzieję, że ciekawie Wam zaprezentowałem. Typowo miejskie wędkowanie, takie parkowe. Jeśli komuś coś takiego odpowiada, to niech przyjeżdża, czemu nie. Musi się tylko liczyć ze sporą liczbą jakichś spacerowiczów, czy tam ludzi z psami. No i oczywiście z dużą presją wędkarską, szczególnie w weekendy. No mnie takie wędkowanie za bardzo nie kręci, także moje filmy raczej będą z innych łowisk. W przyszłym tygodniu planuję już dwie wyprawy na klenie. Mam nadzieję, że jakiś materiał uda się zmontować i że fajnie będzie Wam się oglądało.